Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare dwa. Tak, ostatnio nam się tutaj niezły shit zrobił. Zobaczymy, co teraz zrobimy.
Roach, Ghost! Come in, Ghost! You copy? Does anyone copy?
They're dead, so. Shepherd's cleaning house. I'm working my way back to you. Shepherd betrayed us. Have to trust someone to be betrayed. I never did. Nikolai, come in. Do you have our location?
Da, inbound, Price. But I am not the only one. You've got Shepherd's men on one side, Makarov's on the other.
We'll have to take them all out then.
Or let them take each other out. Either way, I'll see you on the other side, my friend.
Okej, czyli sprawa wygląda tak, że jedni z drugimi będą się tutaj napierdzielali, a my musimy jakoś...
Head for Rally Point Bravo to the west.
E,
Trust no one.
jakoś się stąd wydostać i nie możemy nikomu ufać. Dokładnie nikomu. Trzeba rozjebać każdego. <laughs> O fakt, tu nie ma przejścia. Nie musiałem przeładować, ale chciałem. Tak z przyzwyczajenia.
Head for the rally point. Go, go, go!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Nikolai, this is Price. Be advised.
Nikolaj, pomagaj! What the shit?
Hard.
Okay, Captain Price. I am on the way.
Okejka.
Try to get the situation under control before I get there, okay?
O, przez chwilę myślałem, że nie strzelam.
Right, whatever you
Ale daję, ale daję, zaraz zginę.
So, let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can. We can use their comms to listen in on their radio traffic. I'm gonna try and contact Makarov. Makarov, this is Price.
What the fuck?
Shepherd's a war hero now. Got your operations playbook and he's got a blank check.
Wszyscy przeciwko wszystkim. Czy uda mi się to przebiec? Czy uda mi się to przebiec? Come on, come on. Nie, nie uda się przebiec.
Give me what you got on Shepherd, and I'll take care of the rest.
Mm. Czyli jakoś tutaj muszę ogarnąć sytuację.
So, let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can. We can use their comms to listen in on their radio traffic. I'm gonna try and contact Makarov. Makarov, this is Price.
Ktoś mi plecy robi.
Shepherd's a war hero now. He's got your operations playbook and he's got a blank check. Give me what you got on Shepherd, and I'll take care of the rest. I know you can hear me on this channel, Makarov.
Go, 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 go.
You and I both know you won't last a week.
Dobra. Tu wcześniej padłem, muszę jakoś przebiec.
And neither will you. Makarov, you ever hear the old saying, the enemy of my enemy is my friend?
Ja pierdzielę, ta misja jest powalona w ciul.
Using site Hotel Bravo. You know where it is. I'll see you in hell. Looking forward to it. Give my regards to Zakhaev if you get there first.
Dawać mi save'a czy coś, ok? O, w mordę.
Price, I am approaching the boneyard. I see you do not have situation under control. Very unsafe to land.
Ale się nawaliło tutaj gówna, nie?
Nikolai, just shut up and land the bloody plane. We're on our way.
O fuck, o fuck, o fuck. Przeładuj póki można. Żeby tu jeszcze było jakieś normalne przejście. To nie, jesteśmy w środku gówna.
We've got to get to Nikolai's plane. Keep moving west. Soap, I'm gonna get some transport.
Naginam, naginam, ale jest przesrane. Oberwał. Ale tym się mogłem troszkę narazić. Znaczy tak jestem narażony na wszystkich tutaj. Przesrane, oj, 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 bardzo przesrane. O shit, ktoś mi plecy robi.
We don't have much time. Nikolai's not going to wait around for us. Hurry!
Dawaj, dawaj, o, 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 jedź, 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 szybko, szybko, szybko. F, F, klikam, cokolwiek, jest. I granat. Gincie szmaty. Dawaj z nim, kurde! Z tym fagasem. No nawalam w niego, to nie. Gość jest nieśmiertelny. Mhm, super. Widzę, kurna! Holy shit. Trzymam się. Choć za bardzo nie wiem, co tutaj robić. Dawaj, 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 dawaj. Tak, opuszczaj to. A wiedziałem, żeby do was strzelać. Przejmij sterowanie. Dobra, dobra, dobra. Przejmuję. Vertez kierowca. To się może źle skończyć. Chociaż nie, poszło. Poszło. <laughs> Dobra, kolejna runda. Nie ma, nie ma przerwy, nie ma przerwy, bo to nie wiem ile to trwa, ale, ale lecimy dalej. O, najbardziej poszukiwani jesteśmy.
We got one good U M P.
Super.
They've got a thousand. We
Don't even know if Makarov's intel's any good. Price? Price?
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him.
Dokładnie to zrobimy. <laughs> Dobra, dzień siódmy.
Don't bother. This was a one-way flight, mate.
Jak za dawnych czasów. Kaim wcięło.
Soap, I'm picking up a thermal spike up ahead. The gate must be somewhere over the edge.
Dobra. Dobra, dobra.
Hold up. Enemy patrol. Hold your fire. Looks like Makarov's intel was solid. This is it. Good. Let's move up.
Czekamy.
Let them separate. This decryption code better be worth the price we paid.
Go ahead, Alpha. Riverbed all clear, over. Bravo. Sandstorm. Not much to see right now. Over. Zulu. Uh, we're starting our patrol east along the canyon, north side access road, over.
Focus on the group on the right, directly beneath us. Let's take them out first. I'll take the two on the left. On my mark.
Dobra.
Three, two, one, mark.
Poszli?
Dog neutralized. I count five tangos down. All right, we've got to take out the other group before they come back.
Zarąbiście.
Move. Quickly, let's move up and take the others.
Odliczasz czy nie?
I'm in position. Take the shot. We don't have much time before they find the bodies.
Poszli?
Let's keep moving. Here we go. Look up here.
Disciple four, Oxide, what's your status, over? Disciple four, Oxide, do you copy, over?
Dawaj, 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 dawaj.
Go.
Na banie!
And Disciple four at the North Ridge Road. Could be a bad transmitter.
Got two tangos down below.
Co tam, Price?
Ciach! <laughs> Sorry.
Let's go. Tango up ahead. Do not engage.
Spoko.
Patrol coming our way. Go left, quickly.
<laughs>
Let them pass.
Butcher seven, Oxide.
Oczywiście.
We've lost contact with Disciple five. Probably just the sandstorm that's rolling in or a bad transmitter. Send the team to check it out. Over. Roger that, Oxide. I'll send Vincent and Lambert. Butcher seven out.
Take out the guard having a smoke, or wait for him to move along.
Four, stand by for encryption challenge flags. Over.
Tego, tak?
Standing by, Oxide. Over.
Good night. Let's go.
Tak czekałem, czekałem, nie ruszał się.
Easy now.
No ja pierdykam, ilu ich jest.
Two tangos in this corridor. Hold your fire and stay to the left.
Disciple five, Oxide. Give me a sit rep, over.
So, we've got two tangos with tac lights coming down the stairs under that red light dead ahead. I'll take the one on the right. On my mark. Three, two, one. Clear. Go.
W sumie nie potrzebowałem noktowizora.
Disciple six, we've lost all contact with Disciple five.
Ładnie widać.
Check it out, over.
Top of the staircase. He's mine.
Okej.
Roger that, Oxide. We're on the catwalk heading to the steam room. Stand by. Copy that, Disciple two. Gold Eagle wants a reason for the delay. Over.
<laughs> Nara, kolego.
Disciple six, go dark. Breach and clear.
Here we go. Get ready.
Door charge planted. Ready to breach. Hit it. Breaching, breaching. Move in. Foxtrot Element, sweep left.
No fuck, się dzieje.
Search pattern Echo Charlie, go. Door area clear. Check your corners. They're here.
O shit. Nic nie widać.
On them down.
Serio, tu nic nie widać? Tak, tak, tako nawet? Tako nawet. Wow! Jakimś cudem go zdjąłem. O oh, fuck, plecy. Tu nic nie widać, nic a nic w tym miejscu.
Hit it. Breaching, breaching. Move in. Foxtrot Element, sweep left. Search pattern Echo Charlie, go. Door area clear. Check your corners.
Go loud! Open fire!
They're here! Open fire!
Kurde, jakie kamikadze z nich niektórych. Coś tam ich widzę, ale słabo jak w dupie ich tutaj widać. Aha, aha. Mam cię, lamo.
Disciple nine, your rear guard just flatlined. Not possible. We just cleared that area. Nobody's that good. Right. Back up priority items and burn the rest. Fire teams just delay them until we're ready to pull out.
Git. Przejdź przez kamienny most.
Grab a riot shield. We'll need cover out here.
Shepard już wie, że tu jesteśmy. Weź tarczę.
Oxide, Avatar one. We have unauthorized personnel on the catwalk. I repeat, we have unauthorized personnel on the catwalk.
Dobra.
Get this.
Take point with the riot shield. I'll take care of any resistance.
Oxide, Disciple nine. We've got hostile contact in proximity to the nest. Over. Terminate with extreme prejudice.
Walcie, walcie, ja do was idę. Gra zapisana.
All personnel, be advised. We have two enemy foot mobiles on the catwalk heading to the crow's nest.
Good night.
<laughs>
We're clear. Move in.
Jestem.
Butcher one five, rendezvous at the nest and prepare to escort Gold Eagle to the L Z.
O! To je dobre.
Gold Eagle must be Shepard. We're running out of time. Let's go.
O, świetnie, tą broń wywaliłem. Ale ta też jest zarąbista. Po prostu nie jest cicha. Fuck, gdzieś jest granat, nie wiem gdzie. Ale masakra. Rach, ciach, ciach, ciach. Fuck. No nie, dwa granaty koło siebie. Super. Czekajcie, idę tutaj. Jak ktoś mi plecy robi. Elegancko, zaraz padnę. Po raz kolejny zresztą. Ale to się przeładowuje w cholerę długo. Gra zapisana, dobrze wiedzieć. Jakiś dźwięk słyszałem dziwny. Ale nagrywa się. Niby jest jasno, ale trochę mi ciemno tutaj. Dobity. Idę, Price, idę, idę.
Znowu ci macie, o fa... Koło mnie był granat. Gra zapisana epicko. Spróbuj przejść bokiem. Dobra. Dobra, spoko, Price, poradzisz sobie. O fuck. Og- na siebie weźmiesz ogień, tak? Widzę właśnie. Gdzie jest Price? O, w mordę. Zrobię to tak. Mhm. Kurde, tarcze jakie, no. Biegnę, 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 biegnę.
Outside, put your fire active. I got a severed get cord.
Serio?
Gonna need ten mics to get the trunk rigged and the E D C primed. Over.
Nie ma, puk, puk. Wszyscy padli, a chiefka weszła.
The site has been compromised. I'm executing Directive one one six Bravo. If you're still inside, the service will be honored.
Póki jest spokój, ja sobie przeładuję na spokojnie.
Shepherd out.
Cześć, Price.
Override the door controls, hurry!
Ej, gdzie?
Run! Keep moving! This place is gonna blow!
Dobra, dobra, zrozumiałem. Uciekamy. Oho. Uciekliśmy.
Excalibur, this is Gold Eagle.
<laughs>
Fire mission. Target package Romeo. Danger close. That's within a hundred meters of your position, sir. That's not a suggestion. Send it. Roger. Fire mission, danger close.
Incoming! Get down! Get down! Since when does Shepherd care about danger close?
O fuck.
Let's go! Stay close and follow me!
Biegnę, biegnę.
To the west, so go!
Biegnij, biegnij, ja za tobą. Kręcisz się jak dupa. Dawaj, dawaj, dawaj.
Sandstorm activity is picking up here. It's too risky for flight ops. Understood. Head for the tunnel. We'll take the Zodiac.
Rozumiem, że to nie nasi.
Yes, sir.
Dobrze, że są z przodu, a nie z tyłu. <laughs> Bo się dzieje ostro. Gdzie uciekacie, co? <laughs> No tu byłeś. Jak ja cię nie widziałem. Zdążysz? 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 Gra zapisana. Ach, Price daje radę.
There must be river access nearby. Let's go.
<laughs> Dobra, kończymy odcinek. Już jutro będzie prawdopodobnie ostatni, także dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dodajcie jakiś fajny komentarzyk, udostępnijcie na fejsie, dodajcie do ulubionych. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć. Hej!